Cały czas nam brakuje tego. No jednej wygranej, żeby... O, koledzy są. Cześć. Polski. Jednej wygranej nam brakuje, żeby sobie ustawić nazwę drużynki. Dobra.
A to znowu mów. Białe auto.
Czekaj, dam sobie pełny ekran. Myślę też, że to jest tak. Ameryka Południowa. Białe auto to jest Boliwia.
Ekwador, kurwa, mi się coś tam, no.
Znaczy zazwyczaj białe auto to jest tak, Boliwia, Peru, jeżeli chodzi o Amerykę Południową. A jeżeli chodzi o wschody, to jest bodajże Filipiny? Tajlandia może? Z tego co pamiętam.
Ale tam są jakieś dupne góry, to wątpię, że ten... W tle, widzisz?
No widzę, widzę właśnie. Tylko to jest taki, wiesz, taki szczyt wulkaniczny, kurde, i to mnie troszkę boli, bo tak to bym walił w Boliwię w ciemno, ale ten taki szczycik wulkaniczny to mi tak śmierdzi, kurde, Filipinami. Wiesz co, może ty zostań może tam gdzieś granica Peru, Boliwia, a ja skoczę tu tak na wszelki wypadek na wschód.
To co? No wczoraj się popił, kurwa, poszłem spać, obudziłem się rano.
Co o tym myślisz? <laughs>
Karkiem, kurwa, krzywo spałem, tak mnie napierdala, kark.
No, popatrz na to.
Ja bym sobie coś skręcił.
Indonezja. Dobrze, że tu poszedłem.
No.
<laughs> Czułem, że coś jest nie tak. Że ten wulkan tam... Dobra, mamy tak. Rosja, antena... Czekaj, A-typ, B-typ antena.
Rosja.
Dobra, już ci mówię tak. Jesteśmy... AB, czyli B typy są zazwyczaj na wschodzie. Mam tak produktowy magazyn. To chuj z tego jest.
<laughs>
Dobra, zazwyczaj z anteną typu B. Jeszcze sprawdzę. Tak.
Jakie, gdzie masz antenę?
Antena w aucie. Antenka.
Kurwa, nie ma tu anteny.
Z tyłu masz antenka, ci wystaje w aucie.
A jest, no rzeczywiście.
Zazwyczaj jakieś wschody są antenka typu B. Ja bym se tu gdzieś dał. O.
Na kazach może?
Pierdolną. No daj. Może jeszcze dalej nawet. A. O, tak myślałem, że dalej jeszcze.
O panie.
Ale to już coś. Wiemy, że nie z tej strony.
Mnie nadupca ten kark, jasny chuj.
<laughs> Dobra, mamy tak. Mamy Koreę. To ja z Korei to jestem bardzo średni. Bym powiedział. Muszę się nauczyć, jak... Co jest w Korei, żeby region guessnąć? Może kierunkowe? Chciałbym ogarnąć. Wiesz co, dobra. Cyk, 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 idę południe tu.
Ja pójdę gdzieś w środek, to co?
Dobra. Jutro w ogóle zamierzam nagrać Q&A na kanał YouTube'owy. <laughs> O, Seul trzeba było dać prosto. No, nagrać na kanał YouTube'owy Q&A. Kurde, blaszka, już mam pytania przygotowane.
Ciekawe, ciekawe.
Ciekawie, mam tak. Prawdopodobnie... Co tam jest napisane? Sugar Association Limited. Swaziland. To mamy Eswatini tak zwane. I lecimy Mbabane. Puszujemy, może nie będą wiedzieć.
To ja też tam dać, czy gdzieś tu?
Też ten kraj.
To Esfanti?
No, <laughs> Eswatini. Eswatini.
Eswatini.
<laughs> Eswatini, Eswatini.
Kurwa, nie wiecie, że taki kraj jest.
O, jeszcze nawet bliżej jesteś. Pa, ile zadałeś, byczku. <laughs> No, taki fajny kraj.
Korea, a Japonia?
Czekaj, się tylko rozejrzę. To jest chyba i...
Pola ryżowe.
Nie, to jest Tajwan? Tajwan.
Gdzie jest Tajwan?
Tajwan chyba, bodajże. Tak? Dobrze mówię? Bym się nie pierdolnął. Tajwan, no. No, oczywiście.
No, poszedłem do...
Ty, ja góra, ty dół? No, a po środku. Pięknie. Jeszcze koledzy Polaczki. Pozdrawiam serdecznie. Dobra, gdzie jesteśmy? W Ganie.
Elba.
W Ganie jesteśmy. Mamy naklejoną taśmę. Na szynie, pod autem.
Na jednej.
Gomoa Otsview. Ale gdzie jesteśmy w tej Ganie? Już wszystko. Gomoa to jest? Gomoa. The Church of Pentecost. Pentecost. Brzmi jak Wybrzeże. Brzmi jak Akra.
Beach Report, no.
Co?
Bo to jest beach, to gdzieś koło plaży będzie.
No to zajebałem sobie tak w plażę. <laughs> O. Pewnie gdzieś kurwa na maks północy kraju. A nie. Co to było? Jakieś coś między wiochami. Dobra. Dobra, lecimy dalej. 2,5 obrażeń mamy tak. Antenka, Unavia, Aeropuerto Jumandi. Kurwa. No powiem ci.
Yumandi.
Białe.
Puerto Yumandi.
Tak.
Puerto.
Po pierwsze to Meksyk, może. Po drugie...
Aeropuerto, po jakiemu to jest lotnisko?
No po hiszpańsku. Meksyk, Kolumbia. Jakieś auto tu jest w ogóle? Meksyk, Kolumbia, Ekwador nawet.
Nie wiem. Ja idę może Ekwador.
Ja w Kolumbię pójdę gdzieś.
Pewnie będzie Meksyk, ale no cóż. Żyje się raz, jak to mówią.
Próbowałeś Meksyk czy nie?
Nie, no zostań. No. Pięknie. Było to Jumandy tam? Nie, nie było. Dobra, lecimy. Dalej. Co to jest? Tajlandia. Dobra, ile mamy tych? Kurwa, na supie? Gdzie to jest sup jakiś taki fajny?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
To mało. Ujgury są? Nie ma. No to pierdolnisz se w ten. W Bangkok. Pierdolnij, klasycznie. Ja se pójdę tu gdzieś, o. Oczywiście pomiędzy. Jak żeby inaczej. Dobra. Basie się chłopy nazywają. RPA. Mamy wybrzeże ładne. I tak. Czy to jest RPA na pewno, dobra.
RPA, czy to jest morze?
Ale mamy na północ takie ładne. Wiesz co? Ale to jest taka zatoczka. Nie, to jest jeziorko.
No. Jeziorko, no to mi się tak wydaje.
Jak ta droga idzie w ogóle? Tak.
Ale to musi być jakieś jeziorko, ale to też będzie gdzieś kurwa nad morzem. Bo jest takie palmy są, kurwa.
No. <laughs> No to gówno z tego jest. Dobra, jakbym gdzieś tu może wyżej. Gdzieś tam. Oj, pięknie. Jebercha.
No to jednak było nad morzem, ale też nad wodą. Te zatoczki.
Dobrze, dobrze. Dobrze, ładnie, ładnie. Dobra, lecimy dalej. I musimy skończyć na fucking Indiach. Ale to będą południowe Indie z tym pismem. To jest ten. Ja wiem, gdzie to jest. Kurwa, to jest gdzieś tu. Tu gdzieś. O ile się nie mylę. <laughs> Miejmy nadzieję, że nie. No i pięknie. Wiedziałem. Kurde, oddały Indie w końcu. W końcu język oddał. Plus 17 Lucek, jeszcze tak z 10 wygranych i awansujemy z ostatniego miejsca na przedostatnie.
Ja tu próbuję przeżyć z tym karkiem i zastanawiam się, co zrobić, żeby mi tej...
Daj se tam ten maścią końską. <laughs> Dobra. O, ci sami.
Ola.
Ci sami. Przed chwilą na nich graliśmy. Chcą się odkuć teraz na nas.
I zeszedł.
Kalka. No, serio? Popatrzcie, na czym jesteśmy. Jesteśmy kurwa na pociągu.
Jakieś takie hinduskie znaczki.
Ja nie wiem, czy... Albo to jest...
Nie, stop. To jest ładna kamera, to jest Bangladesz gdzieś. Chyba mogłem w jakieś tory zajebać. Miejmy nadzieję, że to jest Bangladesz. <laughs> Kiedyś miałem podobną lokację, ale to jest po angielsku.
Ja mogę dalej dać.
O, Indie.
O kurwa.
Indie, Indie. Ale taka kurwa, a no bo... Muszę zobaczyć potem, coś mi to nie pasowało. Kalka. Dobra, spokojnie. Spokojnie. Gimnazja. To będziemy mieć, mój drogi, Kolumbię. To jest z bomby, ci mówię. Ale gdzie? A, idę tu. Alicja del Tolima.
Ja.
Jest to takie coś jak Tolima? Nie ma.
Tolima?
Nie ma, ale to chyba nie będzie miasto.
Tolima to jest zespół taki w Kolumbii.
No, oczywiście pomiędzy... Nie, jakieś... Nie wiem, co to było. Tolima to jest zespół w Kolumbii?
Mhm.
<laughs> A kolumbijski? No to może. Wiedziałem, gdzie są...
Europe.
Zapomniałem, gdzie jest przejście z trzema tymi... Trzema pasami.
Czyli
A oni wiedzą.
Belgia.
Niemcy... Nie wiem. Północna mi śmierdzi. Może Szwecja nawet. Nie wiem.
Myślisz?
Nie wiem. O, Litwa. <laughs> Litwa.
O panie.
Trzeba zapamiętać, że z trzema jest Litwa. Kurde, bo przyda się na przyszłość na pewno. O, panie, to ty na mnie spojrzałeś. To jest tak.
Jaki dziwny znak.
Prawdopodobnie jest to tak. Na 100% jest to Kanada. Ja walę gdzieś w... Jak leci ta droga? Tak. Tu.
Kanada dupna jest.
No dupna, możesz po lewej na maksa, możesz po prawej na maksa.
Ale tu nie ma gór.
Dup. Oczywiście, a miałem dać tam. Ojojoj, no cóż, 9 punktów. Zawsze, zawsze, kurde. Dobra, lecimy, lecimy na spokojnie. I jesteśmy właśnie... Czekaj. Co tu kurwa jest? Ty, bo ja jest głupem. Co to leży? To nie są te?
<laughs> Kokosy, kurwa, nie wiem.
Co?
Smoczy owoc. Ale jak popatrz na te drzewa, one mają jakieś kartki, kurwa, na tym.
No właśnie czytam je, ale... Jest...
To jest jakieś po japońsku, kurwa, się wydaje. Jakby to było.
Gdzie no to zwykły nasz alfabet jest? Luau, tu jest napisane. Luau, Luau. Wiesz co?
Ja bym poszedł w jakieś, kurwa, Filipiny może. Chociaż nie mam zielonego pojęcia, a dużo, dużo nie będziemy wiedzieć. Strzel se gdziekolwiek na świecie, nie mam zielonego pojęcia, gdzie to jest. Gdzie chcesz, możesz sobie nawet w Polskę strzelić.
Nie no, to pójdziemy gdzieś coś ciepłego.
No. Nie wiem. O, byłeś bliżej. Indonezja typowa. Fajne rundy. Tam daje. Co to jest w ogóle za mapa? Community. Kurde, to nie powinno być takie z dupy rundy. O Bożu. Polska? Nie, kukurydzy za dużo. Słońce? No, nie, to jest Europa. Tylko gdzie?
Europa, Europa to jest na bank.
Chyba tyle kukurydzy najebane? Z kukurydza w ogóle? Czy to jest trzcina?
Chuj, to nie jest chyba kukurydza, kurwa, to jakieś takie.
To jest trzcina chyba. Chuj wie, co to jest. Wiesz co?
Ja
Nie wiem.
standardowo Węgry pójdę, kurwa, gdzieś w południe.
Gdzie? Bo?
Peget.
No. Oczywiście.
No przecież.
Przejebaliśmy sobie giereczkę.
Kurwa, oczywiście.
Dobra Europa.
No to fajna Europa, no super.
Fajna Europka. Najlepsza, jedna z lepszych.